Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku i dzisiaj będzie komputerek dla Braka. Brak powiedział, żebym mu zrobił komputerek w kwocie od siedmiu do ośmiu tysięcy, który ma ładnie wyglądać, niekoniecznie być bardzo wydajny. I stwierdziłem, no w sumie spoko, ciekawa opcja. Kolejną cechą tego kompa mają być podzespoły z Corsair'a, ponieważ ma być, ma być tam duża część podzespołów z Corsair'a. Obstawiam, że mu się one po prostu podobają, bo są ładne i chciał sobie takie wybrać, bo Corsair, no nie ukrywajmy, że zwraca bardzo dużą uwagę na wygląd. Także co, zaczynamy. Procesorem to będzie standardowo w tym budżecie i siedem dziesięć tysięcy siedemset K F. Najwydajniejszy chyba procesor do gier w takiej fajnej cenie, ponieważ on około tysiąc sześćset złotych kosztuje, a oferuje osiem rdzeni, szesnaście wątków, taktowanie w spoczynku trzy przecinek osiem gigaherca, w booście pięć przecinek jeden, ale możemy to znacznie mocniej podkręcić, jeśli nam się to uda. Więc myślę, że chyba najbardziej wydajny procesor w takiej mniejszej cenie, no oprócz tam i dziewiątki, no ale i dziewiątka w naszym budżecie się nie zmieści. Płyta główna to jest Gigabyte Z czterysta dziewięćdziesiąt Vision, czyli to jest prawdopodobnie i według mnie najładniejsza płyta główna, jaką możemy kupić obecnie na chipset Z czterysta dziewięćdziesiąt, ponieważ wszystkie sekcje zasilania, chipset jest zabudowany właśnie białym takim tworzywem, nie widać tego P C B. Ładnie wygląda ta płyta. Kolejną zaletą tej płyty to jest to, że oferuje bardzo, bardzo fajne możliwości, fajna sekcja zasilania, możemy ciekawie podkręcić procesor. Co najmniej dwa złącza tam są na dyski na M dwa. Możemy zmieścić aż sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci RAM, które są taktowane aż pięć tysięcy megaherców. Oczywiście wiem, nie kupicie takich, ale jeśli by ktoś chciał spróbować tak mocno podkręcić lub kupić jakieś mocne pamięci i podkręcić, no to myślę, że tak, ta płyta jest ciekawą opcją dla niego. Ta płyta główna ma oczywiście podświetlenie L E D, e, które możemy sterować za pomocą oprogramowania Gigabyte'a, które nie jest za dużo, ale tak ładnie, delikatnie podświetla naszą płytę główną. Mamy sporo również wejść U S B, możemy aż cztery razy, cztery karty graficzne podpiąć, czy na S L I, czy na Crossfire'ze. Obecnie producenci odchodzą od tego, ponieważ to niekoniecznie gry wykorzystują dwie karty graficzne albo nawet cztery, więc coraz rzadziej się to używa, ale jeśli ktoś by chciał jakąś starszą kartę sobie spiąć w S L I lub Crossfire, to jak najbardziej może. Pamięci RAM są również od Corsaira, są to, są to Vengeance White Pro, szesnaście gigabajtów dwa razy cztery, trzy tysiące dwieście megaherców. Są one białe i mają podświetlenie L E D, więc myślę, że fajnie wyglądają. Ja takie też będę chciał mieć lub takie mam już, nie będę mówił, do własnego komputera. Będzie można je podkręcić na cztery tysiące megaherców, jeśli trafimy na dobrą sztukę, bo one się bardzo fajnie podkręcają, ponieważ one wychodzą w wariantach trzy tysiące dwieście i trzy tysiące sześćset megaherców, nie jestem pewien czy cztery tysiące, więc jest duża szansa na o-, jest duża szansa, możliwość O C tych, e, tych pamięci, więc jeśli chcesz się pobawić, to możesz podkręcić je. Aha, i bym o najważniejszym zapomniał. Według mnie Corsair z obecnych producentów ma najlepsze podświetlenie L E D, e, jeśli chodzi o podzespoły komputerowe. Najlepiej tym można sterować i według mnie najlepiej to wygląda. Dysk to jest od Adaty S X osiem tysięcy dwieście Pro, czyli to jest ta sama wersja, której w wcześniejszych komputerach Wam proponowałem, zaś tam sześć tysięcy bodajże pięć tysięcy, czyli mm, to były bodajże pięćset gigabajtowe i tutaj akurat dałem też ten dysk, ale w wersji terabajtowej. Zasilacz, jaki umieściłem, to jest od, również od Corsaira R M, R M X siedemset pięćdziesiąt watów biały. Dlaczego wziąłem białą wersję? Ponieważ jeśli kupujemy biały zasilacz od Corsaira, to automatycznie nasze wszyst-, całe okablowanie z tego zasilacza również jest koloru białego, co będzie to bardzo ładnie wyglądało i myślę, że nie, też zaoszczędzimy na tym pieniądze, ponieważ nie trzeba dokupywać osobnych kabli, no, które zawsze trochę kosztują, ponieważ jeśli kupimy z takiej wysokiej półki, to trzeba liczyć się z wydatkiem około pięciuset do sześciuset złotych za cały komplet kabli. A tutaj już normalnie mamy wszystkie kable białe. Ten zasilacz ma certyfikat osiemdziesiąt plus Gold i siedemset pięćdziesiąt watów mocy maksymalnej. I również jest cały modular. Obudowa to jest też od Corsaira I Q czterysta, I Q czterysta sześćdziesiąt pięć X R G B White. Ona ma w sobie już trzy wentylatory. Dodatkowo w niej możemy zamontować jeszcze trzy wentylatory, na górze dwa i z tyłu jeden. A domyślnie mamy cztery podświetlane białe, więc myślę, że bardzo s-, fajna opcja. Obudowa mieści w sobie karty graficzne o długości maksymalnie trzysta siedemdziesiąt milimetrów, czyli to jest taka średnia wielkość nowych kart, ale myślę, że wszystkie obecne na rynku się zmieszczą. I jest to obudowa z wyższej półki, myślę, że tu więcej nic nie ma do gadania. E, przechodźmy dalej. I teraz karta graficzna. No z kartą graficzną był problem, ponieważ nie było problemu znaleźć kartę, która by pasowała do tego budżetu, ale byłoby, był problem ze znalezieniem karty, która ma całkiem fajne chłodzenie i całkiem fajnie wygląda, ponieważ no musiałem się ograniczyć z budżetem, ale coś wybrałem. To jest też produkt z Gigabyte'a. Ja najbardziej ubolewam, że nie ma edycji Vision w tych y, niższych modelach, ponieważ Vision jest w R T X trzydzieści siedemdziesiąt i trzydzieści osiemdziesiąt. Niestety nie znalazłem R T X-a i prawdopodobnie nie będzie R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti w tej edycji, ale znalazłem inną wersję. Ponieważ jest to wersja Gaming O C Pro, ona się różni od tym od wersji Gaming O C, że ma trzy wentylatory, a nie jeden. Ma ona taki szaro-srebrny obudowę. Nie wygląda to źle, jest tam pasek LEDów, więc myślę, że będziesz zadowolony. Nie ma najlepszych LEDów jakie są, ale no myślę, że nie jest najgorzej. Według mnie powinieneś tą kartę rozebrać, jak ją kupisz i po prostu przemalować. A jeśli chcesz, to możesz dołożyć do białej karty graficznej, tylko niestety musisz dołożyć sześćset złotych, czyli przekroczymy budżet ośmiu tysięcy, no i kupić po prostu R T X trzydzieści osiemdziesiąt Vision, ponieważ on jest biały i według mnie to jest też jedna z najlepiej wyglądających kart w tym budżecie. Chłodzenie wodne jest od Corsaira Hydro Cyrus H sto piętnaście i, czyli to jest tak jakby H sto, tylko po faceliftingu, <laughs> można, możemy to tak nazwać. I to chłodzenie jest dwieście czterdzieści milimetrów, czyli dwa razy wentylatory sto dwadzieścia. Je damy na górze. Zastanawiałem się, czy tu nie wziąć na przykład jakiejś trzysta sześćdziesiątki, ponieważ do naszej budowy się zmieści naprzód, ale budżet trochę boli. I wolałbym na przykład, żebyś dołożył te trzysta złotych czy tam sześćset do karty graficznej, do tego chłodzenia, bo myślę, że na spokojnie to chłodzenie schłodzi twój procesor. Nie da jakichś super idealnych temperatur, no ale myślę, że będą całkiem znośne. Na pewno nie będą wysokie. I nawet jak podkręcisz, to będzie to chłodzenie dawało radę. Oczywiście ma R G B. Nie znalazłem niestety dostępnej białej wersji. Jest biała wersja tego chłodzenia, ale jak znalazłem, to po takiej cenie, że to w ogóle się nie opłaca kupywać. Były możliwe chłodzenia również białe od Asusa, ale skoro chciałeś Corsaira, no to yy, dałem Ci Corsaira. Jeśli chcesz, to możesz coś kupić od Asusa, ponieważ Asus według mnie ma jedne z bardziej sensownych białych chłodzeń. Także jeśli chodzi o ten odcinek, to byłoby na tyle. Cały komputer wyszedł około siedem tysięcy dziewięćset złotych tam z kawałkiem. Tutaj będziesz miał cenę. I myślę, że w-, bardzo ładnie wygląda. Jeśli byśmy nie doinwestowali w L E D-y to i poograniczali pewne rzeczy, to byśmy dali radę tutaj wsadzić R T X trzydzieści siedemdziesiąt, chociaż to byłoby trudne. Ale myślę, że i tak na wydajności dużo nie straciłeś, ponieważ w takim budżecie jak ty masz, ciężko coś lepszego dać. Ale myślę, że tutaj masz sporą, sporą, możesz tutaj się sporo popisać, jeśli chodzi o rozbudowę, ponieważ na przykład w przyszłości możesz sprzedać tą kartę graficzną i kupić R T X trzydzieści osiemdziesiąt albo trzydzieści siedemdziesiąt, zależy od twojego budżetu, w wersji Vision, żeby ładnie wyglądała. Albo też Asus również robi białe wersje kart graficznych. Jeśli chodzi o procesor, to nie wiem, czy będzie sens zmieniać. Mógłbyś na i dziewięć dziesięć tysięcy dziewięćset K i to byś miał skok wydajności, nie jakiś duży, ale byś miał. Ale to już jest taka zmiana niekonieczna. Ale według mnie jedną zmianą, którą mógłbyś tutaj wprowadzić, byś mógł dołożyć kiedyś w przyszłości RAMu, żebyś miał trzydzieści dwa gigabajty, a nie szesnaście. szesnaście ci na razie wystarczy, no ale jakbyś chciał coś więcej robić, no to trzeba dołożyć. Myślę, że jak będziesz miał jeden program w tle, ten co tam mówię, że będziesz coś tam robił w jakimś programie, to na razie to wystarczy, ale w przyszłości proszę dołóż drugie szesnaście, żebyś miał te trzydzieści dwa i było to stabilnie. Ponieważ no troszeczkę dołożyliśmy do tych R G B i no, wyszło jak wyszło, ale polecałbym Ci drugie szesnaście kupić.
Także co? Ja bym się żegnał. E, chciałeś ładny komputerek, to masz. Troszeczkę ubolewam, że nie zmieściłem tutaj trzydzieści dwa gigabajtów, ale myślę, że Ci powinno to wystarczyć. Jeśli znalazłbyś te trzysta złotych na dołożenie, czy tam czterysta, to dokup sobie RAMu. Jak na razie, żebyś miał te trzydzieści dwa, bo wiem, że jak tam renderujesz w jakimś programie, czy coś tam tworzysz, no to ten RAM się przydaje. Także ja Wam dziękuję, e, w tym odcinku. To już jest trzeci przez ferie świąteczne. Myślę, że Wam się podobają te odcinki. Tak zostaniemy w takiej scena, nie wiem jak to nazwać, najbardziej podoba. Także do zobaczenia, cześć.